Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie, na moim stole leżą skrawki materiałów z poprzednich projektów, które dla Was przygotowywałem. Bardzo często takie skrawki lądują gdzieś w kącie warsztatu. Może kiedyś się przydadzą. No i dzisiaj przyszedł taki dzień, zresztą dla mnie to jest dalej pełnowartościowy materiał, który można właśnie wykorzystać w mniejszych projektach, bo dzisiejszy projekt będzie mały, ale za to luksusowy, bo zrobimy luksusowe łóżko dla psiaka, więc myślę, że ci, co mają zwierzątka w domu, mają psy, myślę, że się uśmiechną i na pewno chcieliby u siebie w domu właśnie takie łóżko mieć. Zamysł jest prosty. Dla małego psa myślę, że to będzie fajne. czterdzieści na sześćdziesiąt, zawsze oczywiście można zrobić większe. Mam tu już materiał, cztery nogi potrzebuję, dwie większe, dwie mniejsze. Z tych kawałków zrobimy sobie naszą taką skrzynię, więc żeby więcej nie przedłużać i nie gadać, bo dużo gadam, widzimy się przy maszynie. Ja myślę, że najpierw sobie troszeczkę to porozcinam, potem idziemy strugać i lecimy z tematem. Zapraszam na film.
Ok, moje nogi są już sklejone, tak jak widzieliście. Teraz zabieramy się za te boki, e, więc tutaj już mam materiał wyciągnięty ze ścisków. W tym momencie ma to trzy przecinek dwa. Myślę, że e, chciałbym, żeby to nie było za grube. dwa osiem, dwa siedem. Myślę, że to będzie odpowiednie. Później docinamy to na dany wymiar. Muszę oczywiście zostawić sobie troszeczkę luzu, tak żeby mi to ta pufa, czyli to miękkie, ta gąbka do środka mm, weszła. I, i co? I musimy jeszcze zająć się nogami. Trzeba je wyszlifować. E, przede wszystkim muszę zrobić takie ładne zacięcia na górze. Taki jest przynajmniej pomysł. Myślałem o jakichś frezach, ale zobaczymy. Natomiast, natomiast będziemy to oczywiście wszystko łączyć na kołki domino, także później czeka nas jeszcze frezowanie, więc żeby nie przedłużać, ustawiam sobie grubościówkę i lecimy.
Mniej więcej zarys już widzicie tego łóżka, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Za kamerą już leżą pufy, kolega właśnie mi przed chwilą przywiózł. To zaraz to rozbieram, ponieważ jeszcze mnóstwo pracy przy tym jest. Muszę przede wszystkim zrobić tutaj te krawędzie, muszę to wyszlifować. Pierwotnie chciałem zrobić to zaokrąglone, ale wydaje mi się, że fajnie to będzie wyglądało, jeśli zrobię taką delikatną fazę czterdzieści pięć stopni. Muszę jeszcze oczywiście zrobić tutaj te górne elementy, też chcę je lekko sfazować, zaraz się tym zajmiemy. No i trzeba to przede wszystkim posklejać. Oczywiście najpierw te dwa elementy, wściski i potem w całość. Muszę jeszcze zrobić tutaj taki jeden element, który będzie trzymał to nasze oparcie, więc to jeszcze przede mną. Także żeby nie przedłużać, rozbieram to i widzimy się przy pile formatowej.
Nasza pufa już się klei. Nasze łóżko już się klei, jeszcze chwilę to musi w tych ściskach poleżeć. Musimy zrobić jeszcze ostatnią, wydaje mi się, e, ważną rzecz, tak żeby ta nasza poducha, ta nasza pufa nie spadła do środka, więc musimy sobie zrobić takie listewki, które będą nam tą pufę, to siedzisko trzymać i do tego właśnie wykorzystam taką listwę dębową.
Tam wymiar jest sześćdziesiąt z haczykiem, więc sobie w pierwszym momencie rozetnę to na dwie siedemdziesiątki, czyli z jakimś naddatkiem. Przestrugam sobie to z każdej strony, żeby to wszystko było równe. Następnie dotnę to na wymiar. Oczywiście będę to przykręcał, już tego nie będę przyklejał. Przykręcę to na cztery wkręty, wydaje mi się, że będzie ok. No i jak już to będzie, będzie gotowe, no to wszystko lakierujemy i wtedy wjeżdżają te pufy. Myślę, że Wam się to spodoba na końcu, także działamy.
I tak jak widać na załączonym obrazku, dotarliśmy do końca. Luksusowe łóżko dla psa gotowe. Oczywiście zastosowań może być wiele. Pewnie małe księżniczki chciałyby mieć takie łóżko dla swoich lalek. Tutaj zastosowania jest naprawdę sporo. Oczywiście można takie łóżko zrobić w troszeczkę większym wymiarze i no będzie fajnym łóżkiem dla dziecka. Oczywiście przeszycia, guziki, to wszystko, to wszystko nadaje charakteru i podkreśla klasę tego małego, ale jednak łóżeczka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Projekt wydaje mi się ciekawy. Yy, oczywiście pokażę Wam jeszcze z bliska zbliżenia na te nogi. Myślę, że mm, myślę, że wyszło naprawdę dobrze. Ja jestem zadowolony. Jeżeli Wy również, to wiadomo, łapka w górę. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jesteście pierwszy raz. Yy, zaglądajcie na moje media społecznościowe, na Instagrama, na Facebooka, tam się też wiele dzieje. A ja Wam już dzisiaj dziękuję. Życzę miłej niedzieli, sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!